Dzień dobry. 27 marca. Jesteśmy przy siewie buraków. Województwo kujawsko-pomorskie, miejscowość Kołuda Wielka. Za mną w tle siewnik. Buraki są dobrym i ważnym przedplonem dla naszych pszenic. Część z Państwa zastanawia się, co my dzisiaj tutaj robimy. Właśnie dlatego też oglądamy to pole, żeby zobaczyć, jak sieje się buraki.
Znajdujemy się na polach produkcyjnych Instytutu Zootechniki, Państwowego Instytutu Badawczego, Zakład Doświadczalny Kołuda Wielka. Siewy buraków, jeżeli chodzi o rozpoczęcie, dla mnie wykładnią jest temperatura gleby i temperatury, powiedzmy stan prognozowanej pogody na następne dni. W tej chwili temperatura gleby jest około 14 stopni, gdzie optymalna dla siewu, moment, w którym zaczynamy, to jest nawet 5-8 stopni. Także mamy ciut wyższą temperaturę. Dlatego już jesteśmy w połowie siewów. Tutaj przed plonem był jęczmień ozimy, później był zasiany poplon ścierniskowy gorczyca. Jeżeli chodzi o nawożenie, to tutaj pod buraki stosujemy obornik. Był tutaj zastosowane około 30 ton obornika przed przedplonem. Na zimę całość była zaorana, czyli uprawa konwencjonalna. Połowę areału buraków mamy w uprawie konwencjonalnej, połowa jest w uproszczeniu, gdzie buraki są siane po poplonie ozimym, który był na początku stycznia talerzowany, ze względu na to, że w tym roku prawo na to pozwala. Obsada, jeżeli chodzi o siew buraka, w tej chwili siejemy go na głębokość około 1,5 do 2 cm. Liczyłem na to, że miały być opady deszczu, no niestety jest sucho, a co najgorsze, bo dzisiaj mamy 27 marca, na niedzielę były zapowiadane opady deszczu około 10 mm. Niestety, ale codzienna prognoza minimalizuje już ten opad i już na ten moment mamy około 1,5 tylko milimetra. Siejemy dlatego powiedzmy tutaj 1,5 do 2 cm. Jest to siew w tej chwili przy obsadzie wykonujemy go 115 tysięcy roślin na hektar. Tutaj mamy ciut luźniejszą ziemię, ale myślę, że na tyle mamy dobry siewnik, że on pozwoli na jednakową głębokość. Zakładam siew powiedzmy tutaj na głębokości około 1,5 cm. W obsadzie 115 tysięcy, gdzieś 18 do 19 cm powinno być następne nasionko. Niektórzy sieją co 16, co 20.
Jest.
I tutaj mamy następne nasiono. Tak patrząc, ubijając to gdzieś 1,5 cm
Można nawet, zobacz, na łopatce jest ten, na tej łopatce jest tutaj podziałka i można ją sobie tutaj przyłożyć i to będzie rzeczywiście, mamy tą głębokość taką około 1,5 centymetra, nie?
Tak. Tak.
Przed chwilą jeszcze, zanim tutaj mieliśmy nagranie, mówiłeś też, że zobacz, kolejny rząd i ten burak, tutaj mamy co?
Tak.
Ile co? Mówiłeś co 18. Co 18.
118.
Natomiast w kolejnym rzędzie przypada w tym trójkącie, czyli on jest tutaj pomiędzy.
Tak, tak, to taki geometrycznie.
Czyli mamy po prostu tą przestrzeń.
No ale sprawdzimy. Wykorzystanie głównie chodzi o światło.
Aha.
Może przy wschodach to będzie nawet, jeżeli będziemy później na tym polu, to będzie to ładnie widać, jak już rośliny powschodzą. W naszym gospodarstwie Tomek tutaj przygotowuje uprawę, czyli te podłoże pod siew buraka. To jest naprawdę bardzo ważny element.
Do 3 cm, do 3,5 max.
Głębokość
Głębokość uprawy pod buraka cukrowego.
i z prędkością, która nie przekracza 10.
10 na godzinę.
Tak, chodzi o to, żeby nie rozbić tej ziemi, lepiej, żeby była lekka grudka.